Hej! A więc wszedłeś w ten film. Przypuszczam, że albo mnie oglądasz i subskrybujesz, albo oglądasz mnie i nie subskrybujesz, co jest błędem, dlatego zasubskrybuj. Albo jesteś zdruzgotanym mieszkańcem Wrocławia lub okolic i boisz się, że inwazja jadowitych pająków dojdzie do ciebie, zeżre ciebie i całą twoją rodzinę. Dlatego dzisiaj omówię ten temat. Witam wszystkich serdecznie na kanale Na Tropie Przyrody i dzisiaj będzie kolejny film, w którym coś omawiam. Pierwsza sprawa, dlaczego? Nie ma o czym nagrywać. Druga sprawa, pogoda nie pozwala. A trzecia sprawa, jest bardzo gorący temat, dlatego muszę się wypowiedzieć. Filmy z terenu będą na dniach, naprawdę spodziewajcie się niedługo, więc proszę nie unsubujcie, bo niedługo będą filmy dla wszystkich. A więc teraz zostaw subskrypcję na kanale, ponieważ przegonił nas Azgul123, czyli mój moderator. Nie może tak być, więc teraz gonimy go i lecimy po 500 przed nim. I oczywiście łapka w górę, ja już nie przedłużam, zaczynajmy. Także zacznijmy od początku. Niedługo, przepraszam, przed chwilą oznaczył mnie w poście na Instagramie mój pewien znajomy, można tak to nazwać. Jak widzimy, w poście można przeczytać, że we Wrocławiu na pewnym osiedlu jest inwazja jadowitych pająków, które mają akurat teraz okres lęgowy. Przyjrzyjmy się dokładnie temu postowi i zweryfikujmy wszystkie informacje. Widzimy, że wszystkie informacje są tu prawdą, jednak do jednego mogę się przyczepić. Czyli do jakby takiego wyróżnienia słowa jadowite. Więc mieszkańcy Wrocławia i Dolnego Śląska, ci, którzy nie wiedzą i nie tylko, 99% pająków na świecie jest jadowite. Ale jak to? Przecież w Polsce nie ma jadowitych pająków, o co chodzi? Otóż są i nawet taki kątnik albo krzyżak ogrodowy, którego macie na balkonie, w ogrodzie, na działkach, wszędzie, jest jadowity. Oczywiście większość pająków w Polsce dysponuje bardzo słabym jadem, tak samo jak na przykład większość ptaszników, bo są ptaszniki, które są bardziej jadowite i są które są mniej jadowite. Na przykład takie brachypelmy mają jad jak pszczoła i można je hodować w domu. Ja też mam ptasznika, który ma jad jak pszczoła i hoduję go w domu. I nasze polskie pająki, większość z nich oczywiście też ma taki jad. A już tak dla takich ciekawskich wspomniałem o 99%, nie bez przyczyny, ponieważ w Polsce jest rodzina pająków, Uroboridae, tak się nazywa, która ma swoich trzech przedstawicieli w Polsce. Są to pająki niejadowite, których ewolucja stwierdziła, przy tych gatunkach stwierdziła, że gruczoły jadowe nie są potrzebne przez na przykład ich dietę. Okej, świetnie, że już jedną sprawę wyjaśniliśmy. Teraz wróćmy trochę do internetu. Mianowicie pod postem na Instagramie znajduje się sekcja komentarzy. Od razu po przeczytaniu posta już wiedziałem, że będę musiał się trochę uporać z sprzecznymi informacjami i z kłótniami ludzi, ale byłem na to przygotowany i w sumie czego miałem się spodziewać. Właśnie widzicie na ekranie przykłady takich właśnie tutaj kłótni lub pewnej paniki.
Wszyscy się zgodzimy, że 2020 rok stał się pewnym memem, ponieważ naprawdę dzieje się bardzo dużo katastrof, ale wydaje mi się, że ludzie przesadzają troszeczkę. Bo gdyby tak wziąć sobie rok 2019 i sobie podsumować jakieś takie wszystkie grubsze wydarzenia, które działy się w jakimś miesiącu, no to też by wyszedł taki kalendarz, tak jak dużo osób robi na ten rok. Ale nie ma co porównywać tutaj inwazji pająków, którym jeżeli nic nie zrobisz, nie zrobią tobie, do na przykład pandemii ogólnoświatowej, która naprawdę czerpie wielkie żniwo. Świadomość w społeczeństwie jest strasznie mała. Na przykład spójrzcie na ten komentarz. Tutaj ta użytkowniczka Instagrama twierdzi, że w Polsce jest 5 jadowitych pająków. W ogóle tak już na marginesie w sumie nie wiem, skąd się wziął w tej piątce sidlisz piwniczny, bo to jest taki mało znany pająk w sumie. I nie wiem, czy należy do najbardziej jadowitych, chyba nie. Bo jakbyśmy sobie spojrzeli na tą, faktycznie na tą piątkę, którą ta pani wymieniła, to są takie dość bardziej jadowite pająki, jakie są w Polsce. Ale tak jak już powiedziałem, 99% pająków jest jadowite. Ale po prostu większość nie zagraża życiu, bo ma jad jak osa, a właśnie też warto wspomnieć, że dużo pająków w Polsce nie jest w stanie nawet przebić się przez skórę człowieka. Wiem, że potrafią to krzyżaki i ogólnie z tej samej rodziny pająki, na przykład tygrzyki, które dysponują dość silnym jadem, ale nie zagraża on życiu. Dobra, teraz w sumie powiem, co by się stało, jakby cię taki pająk ugryzł, ten kolczak zbrojny, ten groźny, jadowity pająk. Tutaj bez niespodzianek tak naprawdę objawy zatrucia. Mówię tutaj o nudnościach, bólach głowy, czasem wymiotach, ogólnie dreszczach. Maksymalnie trwa to tydzień, chociaż też zdarzało się, że nawet 2 tygodnie. Aczkolwiek naprawdę ciężko zadbać o ukąszenie przez takiego pająka. Ponieważ chciałbym też powiedzieć, że jest to pająk, który sprowadzi strasznie skryty tryb życia. I teraz taki temat wtrącę i do tamtego tematu z tym skrytym trybem życia zaraz wrócę, ponieważ mieszkańcy twierdzą, że te pająki wzięły się z hodowli. Według mnie jest to strasznie, strasznie żenująca wypowiedź, ponieważ one występują naturalnie w Polsce i naprawdę jest bardzo dużo hodowców polskich pająków, w tym ja na przykład kiedyś też gościłem u siebie w pojemniku kolczaka, ale mało, nie, jakby wątpię, że ktoś robi hodowlę bez w ogóle zysków, bo nawet nie sprzedasz takiego pająka i jeszcze je rozmnaża i to w takich ogromnych ilościach, że powodują inwazję. Prostym powodem jest okres lęgowy i skryty tryb życia, naprawdę. To się po prostu ze sobą łączy. Z racji tego, że teraz samice składają kokony, z których może się wylęgnąć nawet do ponad 120 pająków, No to nie ma tu żadnej niespodzianki. A skryty tryb życia, piwnice i ciemne miejsca, to się po prostu łączy, naprawdę jest to idealne miejsce, taka klatka schodowa ciemna jest po prostu idealnym miejscem dla pająków. Myślę, że mają pewnie tam też dużo owadów, przez co mają sprzyjające warunki. Po prostu mają sprzyjające warunki do życia akurat w takich ciemnych miejscach i w ogóle po prostu w tym budynku coś jest, co po prostu sprzyja tym kolczakom. I widzicie, jak media żerują na niewiedzy ludzi. Spójrzcie sobie na te nagłówki. W każdym z tych nagłówków znajduje się słowo jadowite. Jakby to było coś takiego nowego. Naprawdę. Po prostu jakby nagłaśniają tę sprawę w taki sposób, że jakby to był gatunek obcy, który przybył do nas, nie wiem, z Azji transportem, jak na przykład szerszeń azjatycki i zagraża nagle naszemu zdrowiu, jest jadowity, a w Polsce wcześniej nie było jadowitych pająków i to jest dla mnie bardzo, bardzo słabe zachowanie. To jest teraz największy absurd jak dla mnie, czyli wypowiedź eksperta, który twierdzi, że jest to gatunek hodowany w terrariach pod pokarm dla większych pupili. Spotkaliście się, terraryści na przykład, z karmieniem innymi pająkami swoich ptaszników? Nie słyszałem o czymś takim. I nawet teraz możecie mi zarzucić, dobra, to nie było dla pająków innych, tylko dla jaszczurek. No to słuchajcie, są karmówki dla jaszczurek typu mączniki, karaczany, świerszcze, naprawdę jest tego dużo. Nie spotkałem się nigdy, żeby ktoś karmił swoje jaszczurki pająkami. Teraz także ważna kwestia, czyli co zrobić w momencie spotkania takiego pająka. Tak naprawdę nic. Polecam technika szklanka i kartka. Czyli nakładamy szklankę na pająka, podkładamy kartkę pod spód i wypuszczamy na dwór. Tak naprawdę to wtedy pająk jest bezpieczny i wy jesteście bezpieczni i wszyscy żyją. Oczywiście nie wiem, jak wygląda sprawa w takim momencie inwazji, ponieważ przy nadmiarze takich pająków faktycznie może się wydarzyć coś, ale myślę, że przy odpowiednim zachowaniu odpowiedzialnym i naprawdę nie robieniu głupot można po prostu uniknąć zbędnych bólów ani jakichś problemów. Też warto zaznaczyć, że jest to najbardziej jadowity pająk w Polsce, chociaż opinie są sprzeczne. Niektórzy twierdzą, że jest to sieciarz. Ja twierdzę osobiście, że to jest kolczak, ponieważ o sieciarzu nie ma tyle danych, co o kolczaku. I tak naprawdę jest to trochę taki mit, który się narodził wraz z tym biegiem informacji i po prostu plotka poszła i teraz wszyscy uważają, że sieciarz jest najbardziej jadowity, chociaż praktycznie nie ma o tym danych. Na pewno jest to pająk, który prowadzi najbardziej bolesne ukąszenie i najwięcej jadu potrafi wprowadzić ze wszystkich polskich pająków, ponieważ posiada bardzo rozwinięty aparat gębowy i ogromne chelicery. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że mieszkańcy Wrocławia i okolic Dolnego Śląska są już uspokojeni. Tak naprawdę polecam rozsyłać film wszystkim, co się boją, ponieważ może to tutaj rozjaśnić sprawę. Przypominam, subskrypcja, łapka w górę. Lecimy po 500 subskrypcji. Dziękuję. Do widzenia.